Cześć, witajcie na moim kanale. Zapraszam Was na kolejny lumpeksowy haul. Mam rzeczy po pięć złotych i jedną sukienkę za niecałe cztery złote, bo była na wagę. Także po kolei bez zbędnego wstępu będę Wam pokazywała, co trafiłam. Ta sukienka myślę, że powędruje do mojej siostry, bo ja tak średnio się z beżami lubię, aczkolwiek jest prześliczna. Bardzo bym chciała taką błękitną albo pastelowo-fioletową, to bym była naprawdę <laughs> zadowolona. Może mi się jeszcze uda do lata, do wiosny sobie taką trafić. Oczywiście tym będzie trzeba czymś spiąć dekolt albo po prostu go zaszyć. No bo tak, albo jakiś guzik dorobić, bo to jest troszeczkę tylko, tylko wiązane, także trochę niebezpieczne, żeby tak nosić. Aczkolwiek sukienka jest śliczna, pokażę Wam ją tak bardziej z bliska. Tutaj na dole też super wygląda. Także zaraz ją przymierzymy, zobaczymy, jak ona wygląda. No ale mówię, raczej nie będę sobie jej zostawiała. Liczę, że uda mi się trafić taką w moim ulubionym kolorze. Oczywiście, tak jak myślałam, ten dekolt zdecydowanie trzeba będzie coś z nim zrobić, bo tak bym nie wyszła. Tak jak założyłam, to się trzyma, ale to nie wiem, na ile się będzie trzymało w ten sposób, także trzeba by coś z nim zrobić. No i tak ona wygląda. Wiecie co, tak jak przymierzyłam, to jestem pewna, że oddam mojej siostrze, jakoś nie czuję się za bardzo w tym kolorze. Aczkolwiek sukienka jest ładna, mi się podoba taki fason. Tutaj tak zawiązałam, nie wiem, czy jednak nie byłoby ładniej z tej strony zawiązać po prostu, ale tak wiecie, bardziej to wszystko się trzyma w tym <laughs> momencie, ale trzeba będzie coś z tym zdecydowanie zrobić. Pokażę Wam też, jak wygląda tak dookoła. Myślę, że sukienka sama w sobie bardzo ładna, po prostu nie mój kolor. To jest dla mojej mamy sweterek, kolejna rzecz, też za piątaka. Bardzo ładny brąz. Moja mama uwielbia takie kolory i też ślicznie w nich wygląda, także na pewno będzie zadowolona. To jest L-ka, także na mnie może być troszeczkę przyduży, aczkolwiek myślę, że przymierzymy go na tą sukienkę. To powinno, powinno wyglądać ok. Zobaczymy, jak on wygląda. Bardzo ładny, bardzo przyjemny tu jest materiał. Także zobaczymy, jak on wygląda, ale jestem pewna, że moja mama będzie z niego zadowolona. Ostatnio parę sweterków przynosiłam, ale raczej jakieś takie jaśniejsze, bardziej miodowe kolory, a tutaj takiego brązu nie. Myślę, że to jest w ogóle taki naprawdę twarzowy odcień brązu, ten taki bardziej klasyczny, ani za ciepły, ani za zimny. Myślę, że nawet ja będę w nim ok wyglądała, a ja jakoś tak się średnio lubię z brązami. Zobaczymy, jak on wygląda. Nie, jednak tutaj nawet nie pomogło, to chyba te rękawy tak wiesz, jest dla mnie przyduży ten sweterek, ale ładny jest, jest bardzo, bardzo milutki. Także jestem pewna, że mama będzie z niego zadowolona. Teraz już dla mnie rzeczy, wszystkie, wszystkie już dla mnie zostały. Nie wiem, jak co do tej ostatniej sukienki, ale to jak będę Wam ją mierzyła, to sobie zdecydujemy. No i taka sukieneczka czarna, koronkowa, ona się naprawdę opłacała, bo ona nawet ma podszewkę, która jest odpinana. Także taka haleczka, tak spokojnie do jakichś innych rzeczy mi się nada, jeżeli coś nie będzie miało takiej dopasowanej halki, ja będę potrzebowała. Także takie dwa w jednym, bardzo proste.
Tutaj z koronką. Lubię czarny, lubię takie ciuchy, także na pewno sobie ją ponoszę. Koniecznie ją teraz sobie przymierzę, myślę, że powinna być ok, ale oczywiście i to wygląda ta czarna sukienka.
Mierzymy.
Z jednej strony lubię takie sukienki, które mają tutaj te podszewki odpinane, a tutaj przyczepiane. Wiecie, o co chodzi, to jest taki guziczek z pętelką i po prostu te ramionczka są przyczepione i wtedy dzięki temu one się nie zsuwają. Aczkolwiek zawsze jak zakładam, to mi się to wszystko w każdą stronę przekręca i nie wiem, może powinnam to osobno zakładać i później jakoś przypinać właśnie. Może to się tak robi, ja zawsze, zawsze to <laughs> naraz ubieram, kiedy są takie szalone. No i tak, tak ta sukienka wygląda. Mi się podoba, na pewno sobie ponoszę, pokażę Wam oczywiście też dookoła w ten sposób. Nie wiem, czy w końcu wszystkie zapięłam, bo jakoś tak się z tym męczyłam, jak wszystkie zapięłam. Ale wygląda ok moim zdaniem. Kolejna to jest właśnie ta za niecałe cztery złote i wygląda w ten sposób. Ona jest bardzo podobna do takiej sukienki, tylko że tamta jest z długim rękawem, z takimi nietoperzowymi rękawkami, które Wam pokazywałam w moich ulubieńcach z tamtego roku, które trafiłam w lumpku. I to jest identyczny materiał, identyczny kolor, identyczny materiał. Wygląda w ten sposób. Identyczny, aczkolwiek to jest H i M, a tamto jest Zara. Ale z tego samego materiału to uszyli. Bardzo podobne sukienki, właśnie z tego względu wzięłam, bo tamtą naprawdę uwielbiam, jest śliczna. Pomyślałam, że ta też po-, powinna być zadowolona. Ona ma z tyłu tutaj odkryte plecy, ale tak troszeczkę zasłonięte, także dosyć ciekawie to jest zrobione. Rozporki po bokach, ale nie jakieś strasznie wysoko. I wiecie co, ja nie patrzyłam, czy ona ma jakąś podszewkę. Nie ma niestety jakiejś podszewki, także ponieważ te rzeczy zdecydowanie na lato, <laughs> gdzie jest słońce i tak dalej, no to myślę, że coś tam będę musiała pod nią założyć, bo może być wszystko widać. To jest taki materiał troszeczkę, troszeczkę prześwitujący pod jakieś większe słońce. Także mierzymy, jestem ciekawa, jak ona będzie na mnie wyglądała. No i tak wygląda ta sukienka, podoba mi się, jestem pewna, że sobie ją ponoszę latem. Troszeczkę zastanawiam się i trochę mnie kusi. Może, żeby to jakoś tak zwęzić, żeby to nie było takie szerokie, szerokie. Chociaż tak też ma swój urok. Ogólnie jest, jest ładna, bardzo mi się podoba ten materiał, kolor mi się podoba, także na pewno sobie ją ponoszę. Świetna będzie na lato. Kolejna sukienka to jest taka sukienka z Zary. Tutaj pokażę Wam ją bliżej. Luźna, bardzo ładny tutaj ten wzorek ma. Kwiatki. Ja uwielbiam sukienki właśnie czarne w jakieś kwiaty, także musiałam ją koniecznie <laughs> wziąć, jak ją trafiłam. No i podoba mi się tutaj te detale, taki wzorek. Fajnie to wygląda. Koronka, jakieś ozdóbki. Także koniecznie ją teraz sobie przymierzymy. Jestem praktycznie pewna, że będzie dobra. Ten dekolt ma spory i jest taka luźna w fasonie tutaj wszędzie, więc no może będzie potrzebowała czegoś pod spód, <laughs> żeby to bezpieczne było. I tak wygląda ta sukienka. Powiem Wam, że mi się podoba bardzo, bardzo. Aczkolwiek tak jak stoję tutaj prosto przed kamerą, staram się nie garbić, ten dekolt jest ok, Ale jednak on to jest troszeczkę luźnawe, więc będę musiała chyba po prostu założyć jakiś top pod spód i tyle, żeby się nie przejmować. Bo tak jak, jak w ogóle się nie garbię, nie siadam, <laughs> więc no to jest okej. Tutaj Wam pokażę też z tyłu, jak ona wygląda. Bardzo, bardzo mi się podoba ta sukienka. Tutaj te wszystkie detale. Bardzo. Kolejna rzecz. I tutaj też muszę coś zrobić, bo dekolt jest do samego pępka. Ja nie wiem, czemu oni aż takie te dekolty robią w sukienkach. Rozumiem, jak jakaś taka, wiecie, wieczorowa i tak dalej. No ale zwyk-, no to akurat to już jest bardziej wieczorowa, powiedzmy, na to nie <laughs> powinnam narzekać. Bo te-, też za pięć złotych była. No ale taka zwykła kiecka, wiecie, na co dzień. Hmm. Także ta wygląda w ten sposób, taka satynowa, bordowa w sumie, bo to jest tak troszeczkę coś między bordowym a fioletem, ale widzę, że tutaj na kamerze bardziej bordowo to wygląda, w zależności od światła. Przyjemny taki satynowy materiał, lubię ten kolor, także powinna być ok. Zobaczymy, mierzymy. I powiem Wam szczerze, że ta sukienka bardziej mi się podoba niż myślałam, że będzie mi się podobała. Spiłam sobie na razie taką broszką tutaj, ale myślę, że to da się spokojnie zszyć, bo z boku jest zamek, także i tak ją założę po zszyciu. Ładna jest, wiecie, moim zdaniem. Znaczy, wiecie, jakbym myślała, że jest nieładna, to bym jej nie brała, ale czasami coś jest takiego, wiecie, daje się inaczej niż się <laughs> okazuje później na człowieku, jak się przymierzy, także czasami lepiej, jak się chodzi do takich lumpów, gdzie te rzeczy są naprawdę ładne i można od razu mierzyć, a jak tak się nie jest pewnym, ja jednak wolę sobie najpierw to przeprać w domu niż od razu mierzyć, ale tak patrzę na siebie w podgląd i podoba mi się ta sukienka, podoba mi się kolor, także fajnie, że się na nią skusiłam. I tutaj zapomniałam jeszcze o tej sukience, jak Wam mówiłam, że wszystko chyba sobie zostawiam poza ostatnią, ale właśnie z tą też nie jestem pewna, szczerze mówiąc, bo nie wiem, czy będzie na mnie za mała. Jeżeli będzie na mnie ok, to sobie zostawię, jeżeli będzie za mała, to oddam mojej siostrze. Bardzo ładny kolor, taki stalowy, stalowo-niebieski. Porządnie jest zrobiona, z podszewką, także fajnie, fajnie. Zobaczymy, zobaczymy po prostu, jak ona na mnie leży i wtedy będę mogła zdecydować, czy sobie zostawiam, czy nie. Widać, jaka jest pogięta, jak ją założyłam. Sukienka sama w sobie jest ładna, ale jednak ta podszewka <laughs> okazała się mega minusem, bo na wysokości biustu yy, tam jest taka podszewka, żeby, wiecie, nie prześwitywał jakiś biustonosz i tak dalej, ale ona jest tak w połowie i po prostu marszczy się i bardzo ją widać, więc trzeba ją po prostu wypruć, bo się odznacza. Także no to jest minus, ale sukienka jest okej. No. Ostatnia sukienka, tutaj taka wężowa, szara. Zobaczymy. I myślałam właśnie, ona też ma ten dekolt taki, czy nie założyć jej po prostu na to i to zrobić z tego, zrobić taką halkę do niej, do mierzenia, ale chyba po prostu założę ją normalnie i bardziej sobie tutaj to przytrzymam i powinno być ok. Taka zwykła, bardzo podobna do tamtej pierwszej, którą Wam pokazywałam, ale troszeczkę inny materiał, inne rękawy, ale ten sam fason i nawet ma też tutaj taką samą falbankę. Tak wygląda ta sukienka. Lubię takie kolory, także jestem zadowolona. Myślę, że też ok pasuje. To pokażę Wam dookoła. To już cały mój haul, dajcie znać, co Wam wpadło w oko, co niekoniecznie. Pochwalcie się też oczywiście Waszymi łupami. Zapraszam Was też na mój Instagram, link w opisie. No i zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!